Szanowna rodzino, jak powiedziałam, czego się możemy spodziewać, oprócz tego, że oczywiście chcemy dochodzić swoich praw. Jak były przewodniczący parlamentu, sam były premier Jerzy Buzek był zaangażowany w to, żeby dyskusji nie przeprowadzać w Parlamencie Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, gdy Donald Tusk zamach poczynił już na ostatnie medium, które dobrze pisało o nas, a źle o rządzie. Była to, pamiętacie, swego czasu Rzeczpospolita, gdzie rząd sam zaangażował się, żeby zniszczyć gazetę i żeby nie można było już nic o rządzie, żadnego słowa krytyki umieścić. Niestety pan były premier Buzek zastopował tąże dyskusję w Parlamencie Europejskim, więc pytanie samo się nasuwa. Czego my oczekujemy i dlaczego tak się dzieje? Szanowni Państwo, nikt już dzisiaj nie ma wątpliwości. Musiałby być naprawdę ślepy i głuchy na to, że dzisiaj w Polsce katolicy są nie tyle prześladowani, co po prostu rzuca nam się kłody pod nogi na każdym kroku. Jesteśmy osobami niechcianymi, wręcz daje się nam to do zrozumienia. Swego czasu były osoby, które gdy Prawo i Sprawiedliwość było przy władzy, mówiono, że jest zamach na demokrację. A gdzie te osoby, ja się pytam, są dzisiaj? Gdzie one są dzisiaj, żeby zaświadczyć albo przestrzec, że demokracja w Polsce jest zagrożona? Gdzie są dzisiaj ci, którzy nawet Matkę Boską w klapie noszą, żeby zareagować? Gdzie oni dzisiaj są? Szanowni Państwo, ci, co dzisiaj zabraniają nam, czy stwarzają warunki, aby wolność słowa nie ujrzała światła dziennego, niech się mieją na baczności, bo kiedyś los się może odwrócić i ich może spotkać dokładnie to samo. Ale jesteśmy w miejscu, które podobno mówi o tej wolności, demokracji, tolerancji, o dyrektywach, o poszanowaniu drugiego człowieka. Tylko pytanie, gdzie to wszystko jest? Na papierze. Szanowni Państwo, swego czasu, bo już nie będę tutaj przytaczać przykrych słów, które usłyszeliśmy pod naszym adresem, ale swego czasu jeden z ministrów mówił, że trzeba dorżnąć watachę. Drodzy Państwo, ja dzisiaj mówię, tej watachy dorżnąć się nie da. Ta watacha się zbiera. Szanowni Państwo, pozwolicie, że powiem kilka słów do naszych przyjaciół w Brukseli. Dear friends from Brussels and Belgium and all over the world, we came here to tell you, don't believe in Green Island. Poland is a country without free media.
We came here to ask you listen to TV Trwam and listen to Radio Maryja. We have few words here on the paper in English language. Please read it and try to understand us. Our government is lying. We would like free media and free Catholic media in Poland. Thank you.
Już spuścili ogary ze smyczy, cały las cuchnie zdrady zapachem. Echo niesie psów skowyt i komendę myśliwych, która brzmi: trzeba dorżnąć watachę. Nie czujemy już bólu ni strachu, nie na strach w chwilach próby jest pora. I choć kryje nas las przed wrogimi oczami, nie będziemy się chronić po norach. Znowu chcą nam wytyczyć granice, zamknąć świat czerwonymi szmatami, w krwi potopić szczenięta albo duszę nam spętać mocniejszymi od śmierci więzami. Będą tropić nas wilki skundlone i za naszych podawać się braci. Lecz kto wybrał obroże, ten żyć z nami nie może, bo za wolność krwią trzeba zapłacić. My prawnuki trójłapych basiorów, których kości po lasach bieleją. Choć giniemy w obławach i nie dla nas są prawa, wciąż jesteśmy dla świata nadzieją. Lecz nie zasną spokojnie myśliwi, w budach będą drżeć dusze sobacze, gdy zmierzwionej cień sierści dech zatrzyma im w piersi, gdy usłyszą nasz skowyt nad lasem.